Cześć wszystkim. Po ostatnich grupowych wypadach tym razem widzimy się znowu w lesie. No, miałem tam w międzyczasie jeden wypad yy, na pole, jeden, który nagrałem, ale średnio tam ciekawie było. Raczej słabe pole. Dzisiaj jesteśmy ponownie właśnie w lesie, jak widzicie. No cóż, wygląda to tak. Jest to las głównie liściasty, tutaj troszeczkę zarośnięty, ale kawałeczek dalej mamy taką fajną dosyć miejscówkę. Nie ma tylu drzew, nie ma tylu krzaczorów, więc da się ładnie pochodzić. E, tutaj mamy brzeg jeziora, więc, że tak powiem, widoczki ciekawe. Zobaczymy, jak wyjdzie z, ze znajdkami. Mam nadzieję, że coś fajnego wyskoczy, bo jesteśmy na terenach znowu pierwszowojennych. Ogólnie gdzieś tutaj przemieszczał się e, korpus trzynasty Kujewa w czasie pierwszej wojny światowej. Także może być ciekawie. Mam nadzieję, że coś fajnego trafimy. Jeżeli nie, no to po prostu pochodzimy sobie, bo już brakowało mi takiego właśnie e, wyjścia nie solowego może, ale takiego skromniejszego. Cisza, spokój, dyskusje <laughs> i ogólnie fajny klimacik. Także co? Widzimy się przy pierwszym dołku. Mam nadzieję w miarę fajnym. Yy, Zapraszam do lajkowania, subowania, jeżeli ktoś ma ochotę, komentowania i tyle. Na razie póki co dosyć pusto i czysto, ale zobaczymy. Może zaraz coś fajnego nam się trafi. A jeżeli nie, to tak jak mówię, ważne, że jest pochodzone. Dzisiaj w skromniejszym gronie, więc tak człowiek troszeczkę się zrelaksuje. Bardziej można to potraktować jako spacer. A takie wypady też są potrzebne. Aczkolwiek mam nadzieję, że coś trafię, bądź trafimy, <laughs> bo film będzie nudny, tak? Pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał, ale taki trochę śmietnik tutaj, więc zobaczymy. Może być jakiś śmieć po prostu. Ale nie, nie kopniesz, się nie dowiesz.
Łuska Mauser. Oczywiście zbita. Czyli pierwsza militarka i pierwszy fant. Ale jeszcze to był jeden sygnał, więc sprawdzimy. I będzie to... I będzie to druga łuska Mauser. Czyli mamy dwie łuseczki w jednym miejscu. O, nawet chyba więcej. I jest trzecia. Czwarta. Tak, mamy cztery łuski. Cztery łuski od Mausera. Czyli albo jakiś punkt strzelecki, albo ktoś po prostu znalazł i zakopał. Dobra. Ale zbite z tego co widzę. Lecimy dalej. Pierwszy fancik jest, jest kolorowy, kolorowy jest militara. Że jest piąta łuska, czyli pasowałoby do łódki. Jeżeli będzie łódka, to znaczy, że ktoś tu po prostu strzelał. Ładny sygnał. No umiem, mówię, umiem, mam pięć łusek w jednym miejscu praktycznie. No i teraz mam kolejny, szósty sygnał. Znaczy, tfu, wróć. Po prostu sygnał, nie? I jeżeli będzie łódka, no to znaczy, że, że nie są podrzucone, nie? Nie, jest łuska. Ale w innym miejscu, więc kurde, jakby ktoś zakopywał, to zakopałby wszystkie razem, nie? A nie z boku. No dobra, czyli mam szóstą z rzędu łuskę. Jakby nie patrzył. No i patrzcie. Teraz mamy pierwszą krągłość. Ale co to będzie? Monetka? Nie, niestety. To jest guziolek. Dosyć płaski, bo tu jest ślad po uszku, jak widzę. No. Dosyć cienki, dziwny. Takiego jeszcze nie znalazłem, powiem wam szczerze. No. Ale jest pierwszy, pierwsza okrągłość. Co prawda guziol, nie moneta. Czyli konkurs jeszcze na razie nie rozstrzygnięty na pierwszą monetkę. Ale jest. Na razie póki co to chłopakom także wychodzą same łuski. Głównie Mauser. Tam parę mosinków się trafiło, ale bez przesady. Także wypad na razie zapowiada się dosyć ciekawie. Pod kątem militarki.
Do następnego. Pogoda, jak widzicie, jest taka sobie. No, rano troszeczkę jeszcze padało. Jest tak pochmurno, ponuro. Ale mówię, no szczęście teraz nie pada. E, nie jest też gorąco, więc do chodzenia idealnie, nie? Oby nas deszcz nie wygonił, to myślę, że spacerek będzie całkiem przyjemny. Słuchajcie, mam coś takiego. Nie włączałem kamery, bo myślałem, że to jest zwykły śmieć. A tutaj się okazuje, że to jest... Kurde. Hmm. Jakaś blaszka. Tu jest wypite sto dziewięć. Jakiś numerek? Hmm. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co to jest. Na chwilę obecną. Z tej strony nic nie widzę. Ale coś się fajnego trafiło. No myślałem, że śmieć. Powiem, że czuję się co najmniej zaskoczony. Hmm. Ciekawa sprawa. Zaraz to troszeczkę oczyszczę i wam powiem, ale kurde. Nie, to jest tysiąc sto dziewięć numer. Na pewno to była jakaś zawieszka, bo o, jest jakiś napis, czyli już będzie bliżej troszeczkę. Wiecie co? Słuchajcie, ja wam to oczyszczę i za chwileczkę dam jakieś zbliżenie i mniej więcej wam powiem, jak to zidentyfikuję, ok? No, fajna sprawa. Pierwsza ciekawa znajdka. Same łuski póki co i kurde ten guziolek. Jest na pewno Olsztyn i tak sądząc po tej nazwie, tak mi to wygląda, ale nie chcę gadać głupot, wiecie co, jak to dokładnie sprawdzę, to wam opis jakiś rzucę. Ale prawdopodobnie jest to psi numerek i z tego co widzę, z tego co się mi wydaje, to jest tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci? Kurde, nie jestem pewien. Ale tak to wygląda. No, ciekawa znajdka, powiem wam szczerze. Ostatnio pod Płowcami na zlocie u Łokietków, których zresztą pozdrawiam, trafiłem psi numerek z czterdziestego trzeciego roku, co się okazało dosyć ciekawy. I kurde, no szukałem średniowiecza, trafiłem psi numerek, <laughs> a tym razem szukam pierwszej wojny światowej i zdaje się, że mam kolejny psi numerek. Jest to tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, czyli nie jest to aż tak bardzo odległe, aczkolwiek dosyć stary. Fajny fancik, fajna znajdeczka. Drugi wypad z rzędu, druga, drugi psi numerek jakiegoś tam burka. Ale co ciekawe i fajne, to właśnie z tych okolic, tak?
Super. No, więc burka na szczęście nie wykopałem. Mamy tylko ten numerek, czyli psina po prostu zgubiła, nie to, że ktoś go tam chyba zakopał. No i lecę do chłopaków, bo troszeczkę z tyłu zostałem. Tutaj macie takie bagienko, zobaczcie. Ale tam nie będę wchodził. Sorry, ale nie jestem koneserem takich imprez. Dobra. Do następnego. No i tym razem trafiło się coś takiego fajnego. Ostatnio tego nie trafiałem, ale jest. Także mam nadzieję po raz kolejny dobry znak, dobra zapowiedź. Taterka. I lecimy dalej. No i mam pierwszy czubek dzisiaj. Przyrdzewiały, ale czubek. No więc słuchajcie, chłopaków widzę już przed sobą, czyli dogoniłem. Ale ogólnie to jakoś słabo. Także wracamy pomału w kierunku samochodów. Zobaczę jeszcze tutaj tą skarpę, spróbuję przeszukać, bo tutaj nie chodziłem za specjalnie. Więc zobaczymy, może coś tam wyskoczy jeszcze godnego wykopania i pokazania. A jak nie, to będę się zawijał. Tych parę godzinek człowiek się troszeczkę odstresował, porozmawiał, pośmiał. Dzionek zaliczony, bardzo fajnie. No, szału nie było tam, oczywiście widzieliście. Wpadła ta zawieszka, ten numerek psi, guziolek, parę tych łusek, jakieś czubki, śmieci. Ale dzień zaliczony. Także uważam, że całkiem fajnie i pozytywnie spędzony. Ja jeszcze pod górę sobie wymyśliłem, że będę łaził, no ale <laughs> trudno. Tym razem mamy sygnałówkę, czyli też nic specjalnego. No ale jakaś tam łuseczka, nie? Okej. Także na, na dzień dzisiejszy kończę to kopanie. No nic tam specjalnego nie wpadło. To co widzieliście tam plus znajomi tam trafili jakieś pierdółki. Więc bez sensu robić jeden odcinek. Myślę, że coś dogram. Prawdopodobnie jutro mam wyjście z grupą, więc dołożymy. Czyli dla mnie do jutra, dla Was za chwilę. No wczorajszy dzień szału raczej nie zrobił, więc mamy kolejny. Tym razem jestem z grupą z T P O. No troszeczkę pogoda nam się spieprzyła, bo zaczyna padać. No ale spróbujemy coś tam ogarnąć. Może, może da się pochodzić parę godzinek. No i co? Mam pierwszą znajdkę.
Jest to... O, spadło. Już go zgubiłem. I jest to taka klamerka mosiężna z takim języczkiem stalowym, żelaznym. Także pierwsza znajdeczka jest w miarę fajna. No zobaczymy, może coś jeszcze wyjdzie. Dobra, do następnego. Ok. Mam sygnał na kolor. Zobaczymy, co tutaj jest. No na razie to tak trochę średniawo. Cóż my tu mamy? I mamy pierwszą krągłość. Teraz zobaczymy, co to jest, ale z tego, co widzę, to jest to chyba nowotko. Zaraz zobaczę. No więc jest to nowotko, czyli mamy pierwszą krągłość dzisiaj. Przynajmniej ja mam, bo nie wiem jak reszta. dwadzieścia zeta. Nie wiem, nie widzę za bardzo, ale chyba tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok.
O, to duża.
No. No ale jest.
dwadzieścia złotych?
dwadzieścia złotych, no. Ale jakby nie patrzył, nowotko. Moniak jest. Nawet ładny stan. Dobra, do następnego. No i mamy Mosinka do kolekcji. Trochę śmieci tutaj jest, ale jestem już praktycznie przy parkingu. No i pomału będę kończył. Taki dosyć słaby wypad, ale on bardziej na celu miał poznanie nowych członków stowarzyszenia, sekcji dokładniej. No, także pochodziliśmy trochę. Rewelacji nie było. Pogoda tak na szczęście pod koniec dopisała, bo się rozpogodziło, że tak powiem. Słońce wyszło, czyli nie ma tragedii, trochę popadało. Dobra, lecę. A więc słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj. Kończę te poszukiwania. Rozjeżdżamy się do domu, a właściwie to wszyscy już się rozjechali, zostałem tylko ja. Było to, co było. Coś tam powychodziło. Jak sami widzieliście, no rewelacji nie było, ale dzień zaliczony. Podsumowania nie będę robił, bo tak naprawdę no to za bardzo nie ma z czego. No tam parę guziczków wpadło. Yy, nowi członkowie grupy właśnie znaleźli, czy tam guziczki, czy jakieś tam monetki międzywojnie, P R L głównie, nic specjalnego, dużo łusek. No nie ma się czym chwalić za bardzo, tak? Ale wypad udany, mam nadzieję, dla wszystkich. Pochodzone, niedzielny poranek i tam popołudniowe godziny w miarę fajnie spędzone. I co tu więcej chcieć? No może pogody, tak? No bo pogoda dzisiaj tak średnio w kratkę, teraz wieje, trochę padało. Las też zarośnięty dosyć mocno, ciężko się chodziło. Mi się ten wykrywacz tam troszeczkę jeszcze spieprzył. Mam nadzieję, że w domu go ogarnę, przeczyszczę troszeczkę. Prawdopodobnie cewka, nie wiem, być może. Wyczyszczę, będę wiedział.
No i tyle. Zapraszam do lajkowania, jeżeli się podobało, komentowania. Można zostawić subika, jeżeli ktoś ma ochotę, jeszcze tego nie zrobił. Mamy blisko już do pięciuset subskrypcji. Bardzo mnie to cieszy. Fajnie to poszło do przodu. I tyle. Im szybciej nabijecie, tym szybciej zrobimy konkurs. Nie będzie pięciuset subskrypcji, nie będzie konkursu. Także trzymajcie się i do zobaczenia.